Witajcie po raz kolejny w naszej kuchni. Dzisiaj będziemy przygotować sobie konserwę ustalać sobie tak naprawdę recepturę konserwy z piersi z indyka. Mam go, nie jest go dużo, tylko tyle miałem w zamrażarce, ponieważ opróżniamy zamrażarki jak się da. Wszystko walimy w puchy. Tak jak przy poprzednich konserwach, kroimy go po prostu w drobną kostkę, wykrajając jakieś tam twardsze błonki i ścięgna. I odmierzmy na start 50 ml oleju rzepakowego. Dobra, w gramach polecimy. Folia i 24 po 48. No i dobra, słuchajcie. <clears throat> Tego indyka, dobrze pamiętam, był kilogram. Więc 4 puszeczki tam starczą. Nie będziemy najwyżej ładować pełne 300 gram. Zobaczymy, jak tam czwarta wyjdzie, ponieważ do kilograma mięsa są dodane przyprawa, olej, więc może być ok, nie? To też jakoś waży. To trzeba uwzględniać podczas produkcji wagę właśnie przypraw oraz drugich dodatków. Zobaczcie, została dodana galaretka, patrzcie, jak to się ładnie ścięło. Pamiętajcie tylko jednej rzeczy, że drób jest to mięso chłonne, bardzo chłonne. I ono potrafi dość mocno absorbować wodę, czyli jeżeli byście do świeżego drobiu dolali na przykład wody, to on po prostu wciąga tą wodę. 300 gram do puchy. 190. Czyścimy ranty jakąś szmatką lub papierem. Aktualnie mam przy sobie mam szmatkę, więc ja to zrobię teraz szmatką, później poprawię jakimś ręcznikiem, jak znajdę. Na to idą dekielki. Lekko dociskamy. No słuchajcie, prezentuje się to naprawdę fajnie. Dociskamy. Wrzucamy to na naszą wiertarę, zamykamy, opisujemy i pójdzie to do gara z jednymi puchami. Będziemy wszystko tyndylizować.
W ten oto sposób zamknęliśmy 4 puszki indyka z olejem. Tak przygotowany gar, wrzucamy po prostu konserwy. Tak, żeby był cały zamrożony. To ma właśnie tą, proszę Was, zaletę lepszą od słoików, że one mogą iść i tak, i tak, jak będą, tak będą. Po prostu, aby były wszystkie pod wodą. Wrzucimy to w taki sposób. Kurczaczek zaczyna się robić. Zaraz go włączymy. Od zagotowania damy mu półtorej godzinki, góra dwie. Jeszcze zastanowię się, co z tym robić, bo kurczak się dosyć, indyk dosyć szybko, proszę Was, no, robią. <clears throat> Indyk najszybciej tak naprawdę. I indyk nie potrzebuje więcej. A ja zawsze robię tak, jak widzicie, że nie robię tylko samego kuraka, tylko robię to mieszane. Tu już mamy indyczka. Bo szkoda mi taki gar odpalać, słuchajcie, i robić po 5 konserw, czy 5 konserw jednego, jak można zrobić wszystko naraz i mieć wszystko elegancko naraz zrobione, tak? Teraz taka sama robota. A tu już idzie konserwowa szyneczka, zobaczcie. Ciach, ciach. Jak wchodzi, tak będzie. Ale była zalana wodą cała. Słuchajcie, nie wsypuję, jak to pan kiedyś Adolf Kudliński pokazywał soli, dlatego że te puszki są dość takie, no nie oszukujmy się, no nie są, dupy nie urywają, tak? Nie jest to jakaś rewelacja. I na niektórych się pojawia korozja tutaj na łączeniach tutaj, szczególnie na tym łączeniu fabrycznym, potrafi się pojawić korozja. Ja te puszki zmienię na inne na pewno, żeby to było miało ręce i nogi, ale na testowe są one ok, nic się im takiego wielkiego nie stanie. Raczej do preparingu ta puszka się nie nadaje, ale to wiecie. To moje biadolenie, oj kurczę, moje biadolenie, bo powiem szczerze, że lepiej mieć w takiej je na te pół roku czy rok, żeby to wytrzymało i zanurzyć się w jakimś oleju. Dobrze przede wszystkim wysuszyć, zanurzyć w oleju i trzymać ją na przykład w jakiejś fajnej beczce.
Tak, przełożone papierami i wiecie, i w jakimś suchym miejscu, nie? Można jakiś pochłaniacz wilgoci do tego wrzucić. Słuchajcie, szykujcie się już na tą jesień, na 100% zobaczycie, że dostaniemy po dupie. Także róbcie co możecie, kupujcie mięso, róbcie konserwy, niekoniecznie w puchach, mogą być słoiki po jakichś dżemach i różnych tam tego typu rzeczach. Także szykujcie się, dzięki za suba, nara, cześć.